VK2 Charlie India Alpha, Stanisław Quebec 8, Grażyna Karol Urszula.
No okej. Stefan Quebec 8, Grażyna Karol Urszula, Wiktor Kilo 2, Cezary Irena Adam. Z powrotem witam serdecznie. Dziękuję za zawołanie. Nie najgłośniej w tym momencie, jakieś 5, 5 w twoją stronę. Piątka, piątka dla ciebie. Imię Janek, no ale to prawdopodobnie masz już w logu, Jacek, także nie ma co sobie. SQ8 GKQ VK2CIA.
Na metrze do 6, do 6, 5, 5, 6. U mnie antena ta samochodowa, że tak powiem, sam, którą zrobiłem, 10. piętro, wycelowana jest, przyklejona do ściany budynku, 286 cm długość anteny, 280, bo i tak jest skrócona, dostrojona tutaj, żeby dobrze chodziło. 100 watów na wyjściu, antena teleskopowa własnej konstrukcji. Ja mam antenę dookólną, a ktoś mi mówi, że nie jest, że skąd ja mam pewność, że teraz rozmawiamy długą drogą. Janku, jak to jest? Wiktor Kilo 2, Charlie India Alpha, Stanisław Quebec 8, Grażyna Karol Urszula.
No okej, Jacek. Na 100%, na 100% i w tym momencie to jest na długą drogę. Leci na długą drogę, na krótką drogę to nie ma żadnych śladów w tym momencie z Europy, także tutaj dobija się na długą drogę. No, wszyscy mówią, że są paskudne warunki dzisiaj, że są bardzo <laughs> marne warunki, a jednak twój sygnał tutaj dolatuje na piątkę. Da się to czytać na 90% tutaj. Może nieraz ktoś tam postanowi się podstroić trochę, to filtruje twój sygnał, ale ogólnie to <laughs> fantastycznie ten wertykal w polaryzacji Dalej działa, Jacek działa. SQ8GKU, VK2CIA.
Antena jest na zachód, blok jest na zachód, ściana budynku na zachód. Ty masz antenę wykierowaną na wschód. Twój sygnał dociera przez całą Europę, tak jakby tutaj zachodnią część Europy do mnie. Janku, proszę do ciebie, over, over, potwierdź.
No okej, Jacek. SQ8GKQ, GKU, przepraszam, VK2 CIA z powrotem. No jak masz otwarcie na zachód, no to wiadomo, to leci dobrze w tą stronę, na długą drogę. Ja mam antenę w tym momencie na 130 stopni tutaj ode mnie, czyli to jest na południowy wschód. Na południowy wschód mniej więcej tak leci w kierunku Nowej Zelandii ode mnie, no i też tam sobie wędruje w twoją stronę, czyli do Europy. Także tak to jest, Jacek. No to zrobiłem trochę stacji dzisiaj na długą drogę. Przez chyba tutaj ostatni odcinek. Ciągle się warunki utrzymują, także nie ma problemu, Jacek. Dobra, nie będę przeciągał, mam nadzieję, że jeszcze zrobię parę łączności, zanim tu się to wszystko powoli zacznie zamykać. O, fantastyczna zabawa. Nie ma ten specjalnie dużo kombinować co z anteną. Jak są warunki, to leci i nie ma problemu, Jacek. Pięknie, pięknie to od ciebie to latuje tutaj. A jeszcze jak się zrobią dobre warunki, to będzie tutaj zrobił niesamowicie. SQ8 Grażyna Karol Urszula, VK2 Cezary Irena Adam.
Jak jest propagacja, lepsze warunki, to nawet i ja z takiego teleskopa, wiesz, i gdzieś tam mnie słychać tą długą drogą, 20 tam 2000 czy ileś tam kilometrów. Piękna sprawa, fajna, no ja mówię, ja się nawet nie spodziewałem, że wiesz, że długą drogą to poleci ode mnie, z takiej anteny teleskopowej, że to pójdzie długą drogą, ale jednak. Dobrze, bo jeszcze może będą chętni osoby, na pewno będą, wiesz, do łączności. Trzeba wykorzystywać propagację, póki jeszcze jest teraz. Dziękuję za łączność, Janku, do miłego usłyszenia, do miłego usłyszenia. VK2C i ja, Stanisław Quebec 8, Grażyna, Karol Urszula, Jacek Lublin. Pozdrawiam, Janku, do usłyszenia.
Okej, pięknie, pięknie dolatuje Jacek. Dziękuję jeszcze Raz za łączność, dobrej zabawy na pasmach, dobrego dnia i 73 w Sydney. SQ8 GQ, GQU, VK2 CIA 73 Jacek.
Dziękuję, do miłego, do usłyszenia.